Siemaneczko, witam Was z tej strony Mateusz Rawski, Pogodowy Team. No i zobaczcie na tą pogodę. Na deszcz raczej się nie zapowiada. Są takie większe, mniejsze chmurki, ale deszczu być dzisiaj nie powinno. I dzisiaj, znaczy jutro można powiedzieć, jutro rano i w nocy, godzina tak trzecia, czwarta, piąta, szósta, do ósmej tak mniej więcej, możliwy jest deszcz w Łodzi. Mówimy tu o Łodzi. Natomiast tak jak widzimy teraz, no to są chmurki. Tutaj kawałek budynku widać, bo ja z balkonu nagrywam. Ale widzicie, tam na przykład jest w miarę ładnie, tam trochę gorzej, ale deszczu być nie powinno. Czyli tak to wygląda. Tak jak sami widzicie. Zapraszam Was też na stronę internetową, która powstała wczoraj, pogodowyteam.com, i tam możecie zobaczyć. Na razie nic tam tak naprawdę nie ma, jest tylko taki wstęp, ale jutro będę przy tym też działał, także coś tam się nowego pojawi. Także zapraszam, wchodźcie. Jeszcze raz powtórzę adres pogodowyteam.com, pogodowy team pisane razem. No, także to tyle. Chciałem Was zachęcić do tej strony, żebyście sobie zobaczyli. Na dniach będą się pojawiały coraz to nowsze rzeczy, jakieś kompendia wiedzy i tym podobne. No, to ja się Wam bardzo serdecznie kłaniam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.